Alert, alert, odpalamy protokół, sala sądowa to nie plac zabaw. Niekończąca się dramatyczna telenowela rozwodowa Joanny Opozdy i Antka Królikowskiego ma nowy, absolutnie wybuchowy i pełen zwrotów akcji rozdział. Tym razem to nie Antek jest na celowniku. Na linii ognia stanęła jego nowa, tajemnicza ukochana pani Izabela. A potężny atak przypuściła? A jakże? Sama królowa tej dramy Joanna Opozda. O co poszło? Oczywiście o sprawę rozwodową, a konkretnie o kluczowego świadka. Okazuje się, że nowa partnerka Antka Królikowskiego była wezwana do sądu, żeby zeznawać w ich sprawie i po prostu nie przyszła. A dlaczego nie przyszła? Według Joanny Opozdy powód jest absolutnie skandaliczny. Pani Iza zamiast z szacunkiem stawić się w sądzie, wolała, nie szokuj, pojechać sobie na wakacje. Szok, niedowierzenie. Wyobrażacie to sobie? Ważna, ciągnąca się latami sprawa rozwodowa, a kluczowy świadek wysyła sądowi pocztówkę z Majorki? Co za bezczelność, co za pogarda dla wymiaru sprawiedliwości. Ale czekajcie, bo to nie jest koniec tej historii. Pani Iza, zaatakowana przez Opozdę, natychmiast odpowiedziała. Twierdzi, że to wszystko jest kłamstwo i obrzydliwa manipulacja, a w sądzie nie pojawiła się, bo miała zwolnienia lekarskie. Co tu się dzieje? Mamy słowo przeciwko słowu. Jedna mówi wakacje, druga mówi choroba. Kto kłamie? Kto mówi prawdę? To jest lepsze i bardziej wciągające niż sędzia Anna Maria Wesołowska. Mamy tu klasyczny, piękny medialny konflikt. Wściekła i zraniona była żona kontra nowa, broniąca swojego honoru partnerka. A w środku tego wszystkiego, jak zwykle, zagubiony Antek Królikowski. My w Alercie Celebrytyckim kochamy takie historie. To jest dramat w najczystszej postaci. Mamy oskarżenia, mamy obronę, mamy tajemnicze zwolnienie lekarskie. Brakuje tylko dowodów w postaci zdjęć z wakacji z datą i godziną. Co myślicie? Kto ma rację w tym sporze? Wierzycie w nagłą chorobę czy w zaplanowane wakacje? Czekamy na wasze detektywistyczne werdykty. I subskrybujcie, bo ta sprawa na pewno będzie się ciągnąć w nieskończoność.